Hi!
Pogadamy sobie dzisiaj, słuchajcie, o randkowaniu i o Tinderze i ogólnie o całym świecie tego, jak wyglądają randki i jak wygląda komunikacja gejowska. <laughs> Mam nadzieję, że cię nie szokuje, kotek, że jestem pedałem. Jeżeli tak, no to słuchaj, no nie wiem, nie wiem, co ty robiłaś przez ten cały czas, myśląc, że, <laughs> że ja jestem straight. Często słyszycie ode mnie określenia hetero albo gay, tak jakbym cały czas gdzieś tam separował tą funkcję mężczyzny. Ale słuchajcie, im dłużej się na tym świecie żyje, tym bardziej ja rozumiem, że czasem to nie ma żadnej różnicy. I czy to jest gej, czy to jest heteryk, to jest facet. I pojęcie facet <laughs> ciężko mi przechodzi przez usta z jakąś dobrą notką dodając do tego. I nie mówię tutaj o relacjach przyjacielsko-znajomych, mówię tutaj konkretnie o relacjach partnerskich. No nie wiem, czy wiecie, ale ja od jakiegoś czasu jestem znów wolnym ptakiem na rynku singlowym. Dzisiaj jestem na stadium, gdzie ja jestem w stanie stwierdzić, z jakiego powodu, wiecie, mój pierwszy, drugi, trzeci, czwarty związek powstał, z jakiego powodu się rozpadł. Jestem w stanie określić y, mniej więcej moje i tej, tej drugiej osoby błędy. No nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że widzę więcej błędów po tamtej drugiej stronie, ale no ja po prostu stwierdzam fakty. Tak jak już powiedziałem, wróciłem na ten rynek i ten rynek mi się nie podoba i nie, nie kręci mnie. Wiecie co, jak byłem młodszy, bo ja w ogóle Tindera pamiętam, że chyba założyłem, jak miałem siedemnaście lat, a on jest od osiemnastki, więc ja, wiecie, zmieniłem tam datę urodzin, później oczywiście tam wróciłem na, na miejsca. Jestem sobie w stanie przypomnieć moje emocje tamtejsze, że o Boże, wiecie, jestem gejem i będę mógł sobie skurwa, że jakiś facet może mi to, oh my god. Dzisiaj? No mówię, ja traktuję powoli takie aplikacje randkowe jako, słuchaj, Tetris, <laughs> jako jakąś, wiesz, grę, po prostu. Nie jest to nic takiego, wiecie, ekscytującego, nie jest to nic kręcącego. Mnie wręcz sam aspekt takiego przedmiotowego podejścia do człowieka, jakobym po prostu, wiecie, sobie decydował na, na, na stanie o tym tak, nie, tak, nie, tak, nie, bardzo mi nie odpowiada, ale równocześnie ja nie jestem w stanie od tego uciec. Ja musiałbym faktycznie, powiedzmy, co weekend być w jakichś gejowskich klubach, w których mógłbym fizycznie kogoś poznać i mogłaby wyniknąć jakaś konwersacja między mną a tym drugim człowiekiem i wtedy ewentualnie moglibyśmy pomyśleć o jakiejś, wiecie, o jakimś randkowaniu. Ale ja nie mogę sobie tak po prostu, nie wiem, idąc, no nie wiem, galerią, zaczepiać jakiegoś faceta i powiedzieć, hej, dasz mi swój numer telefonu. <laughs> Jak to brzmi w ogóle?
Ew!
Ja po prostu nie mogę wejść w taką interakcję z żadnym facetem, ponieważ, uwaga, dwa czy trzy procent populacji tego świata to pedały i lesby, lala, wiesz, to wszystko, co jest potem L G B T Q plus I, A, D, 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 D. Tego jest mniej. I wiecie, o ile, jeżeli ja bym był kobietą i zaczepiłbym drugą kobietę i bym powiedział, hej, ładnie wyglądasz, Nie wiem, moglibyśmy się jakoś spotkać, może na jakoś ten... Kobieta zareaguje inaczej. O Boże, dziękuję, no ale ja jestem hetero. No, no wydaje mi się, że kobieta potraktuje to jako takie fajne, nawet może zażartuje, może nawet, wiecie, oczywiście no tutaj bardzo stereotypuję, no bo mogą być kobiety, które by wie, czci, ale no mam jakąś wizję kobiet reagujące, re, które reagują zupełnie inaczej na tego typu interakcje, jeżeli w ogóle kiedy takiej, kiedykolwiek takiej doznają. Jeszcze, wiecie, nie jest nachalna, ta osoba, ta druga kobieta się jej spodoba, tak po prostu, wiecie, na zasadzie fizyczności, a nie jakiejś atrakcyjności seksualnej, ale to wygląda zupełnie inaczej. Facet natomiast, jeżeli ja bym zaczepił jakiegoś heteroseksualnego faceta, no i przypuśćmy, um, nie miałbym świadomości, że jestem w stanie w jakiś sposób... Już, słuchajcie, ten moment, w którym ja nie mogę powiedzieć wprost, że to będzie fajne, automatycznie mi motywuje w głowie taki plan tego, że ja muszę się albo obronić, albo ktoś musi być obok, albo ta... coś musi być ze mną, czy obok mnie, co w razie czego zareaguje ktoś, coś, chodzi mi o kamerkę na przykład, bo nie wiem, jakiej reakcji mogę się spodziewać od takiego faceta, którego bym podbił i powiedział, że jest przystojny i czy chciałby się umówić na kawę. Dla mnie, ja sobie no, po prostu sobie tego nie wyobrażam, żebym na ulicy zaczął, no wiecie, no... Znaczy, to, bo chciałem powiedzieć, że no, no czasami po prostu widać, idzie i jak to mi Kacper ostatnio powiedział, to jest zajebiste w ogóle, nie? Idzie parasolka i po prostu widzisz, że to jest parasolka, nie? Ale no dzisiaj niektórzy hetero, no też po prostu bita parasolka się okazuje, wiesz, że to jest jego styl. Po prostu on nie jest gejem. Ale wiesz, to, to jest też czasami taki hit, nie? Że outfit do góra, dół, wiesz, jakiś ruch, coś, parasolka na bank. A się okazuje, że, że totalnie nie. Oczywiście takich jest mniej, ale nawet jeśli to, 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 to nie jest, to to byłby gej, do którego bym teoretycznie mógł podejść i go zaczepić, on może być ukryty. On może, być, on może się chować i może zareagować agresją. Po prostu to jest pierwsze w ogóle, o czym myślę, jeżeli chodzi o taka, taka interakcja z facetem na żywo, bez jakiejkolwiek rozmowy wcześniejszej w internecie, to jest agresja. Że to wywoła w nim, no nie, wywoła, nie, nie będzie się śmiał, nie zareaguje, <laughs> we, nie, nie, słuchaj stary, ja, ja nie jestem gejem, tylko będzie coś w stylu, co? Like a fucking animal. That's it. Więc moje randkowanie nie wykracza, słuchajcie, poza internet i poza aplikację, bo po prostu no, z mojej perspektywy nie, nie ma na to wizji, a nie jestem osobą, która uczęszcza do klubów co weekend. Mówiąc, że nie uczęszczam co weekend, mam na myśli to, że gdzie w teorii mógłbym, powiedzmy, poznać jakiegoś geja, chociaż jak bardzo często słyszę, że heterokolesie chodzą do gejowskich klubów, bo wiedzą, że tam chodzą heterokobiety, bo po prostu, wiecie, czują się bezpiecznie, fajnie się tam bawi i, on, i oni je tam właśnie zaczepiają też na jakieś piwo, striwo. Tak, tak, on myśli, że jest po prostu smart animal, po prostu ma samica alfa wpadł na zajebisty pomysł. One pewnie są tam, nasze samiczki.
No i wiesz, wchodzisz na tą sferę tej internetowej randkowości i nie jesteś w stanie przeskoczyć tego pisania, scrollowania, wiecie, przesuwania w prawo, lewo, whatever, no, no nie da się. No i słuchajcie, no pierwsza lepsza sytuacja, o której mogę wam powiedzieć. <laughs> Ja mam napisane, słuchajcie, w moim opisie na konkretnie Tinderze, w ogóle Tinder nie jest <laughs> żadnym sponsorem tego, tego materiału, chciałem zaznaczać, a szkoda. Ale mam napisane: znaj pojęcie sarkazmu, wiedz, czym jest higiena osobista i bądź szczery. To się, to się przyda nawet bardzo. No i słuchajcie, wymieniam trzecią wiadomość z tym chłopakiem. W moim wieku, dwadzieścia pięć lat miał, rok starszy ode mnie. I on mi mówi, że on, se, on się chce ustatkować. No i ej, no sorry, ale jest dla mnie pewnego rodzaju abstrakcją słyszeć od osoby, która sześć lat temu skończyła szkołę i która mi twierdzi o jakiejkolwiek, jakimkolwiek ustatkowaniu się. Bardzo możliwe, że wśród nas są osoby, które, wiecie, mają swoje mieszkanie, mają to, ale nie da się tak po prostu wyjść ze szkoły bez niczego. Mówiąc bez niczego, mam na myśli, nie wiem, czy jakiejś cięższej pracy w internecie w trakcie szkoły, rzucenia szkoły i pracy już gdzieś, czy jakimś. Nie da się w ten sposób, bez znajomości, dotrzeć do jakichś naprawdę grubszych pieniędzy. No, to, ja mam taką wizję, no oczywiście zaraz to się odezwą fani, krypto, srypto, whatever. No ale o co mi chodzi? On mi pisze, że on się chce ustatkować, no i no, to ja jak to ja, that's me. I myślę, jakie ustatkowanie w wieku dwudziestu pięciu lat? Aha. I napisałem mu tak, że mieszkanie od rodziców, praca od tatusia, kasa od babci, to się da. No i słuchajcie, koleś tak poleciał <laughs> z wiadomością do mnie, ona była taka, gdzie on mi po prostu opisał, że po pierwsze, pracuje od poniedziałku do piątku po tyle godzin, robi to, robi to, nigdy nie da sobie nic, nigdy nie da sobie mieszkania, wynajmuje, a nie... I ja mam takie, oh my god, kotek. I ja mu, słuchajcie, napisałem, o kur... wiesz, i mówię, misiu, my wymieniliśmy trzy wiadomości i pierwsze co daje mi do zrozumienia to, co tutaj stworzyłeś, to jest jedna wielka czerwona flaga, że ja jestem nikim, żeby podważać, co się dzieje w twoim życiu, więc skąd u ciebie taka wielka, takie wielkie zapotrzebowanie do tego, żeby mi się tak wylać tutaj, po prostu mówiąc o tym, że, że i, i, to jest nieprawda, ja nie mam pieniędzy od nikogo. Girl! Jakby calm the fuck down. I zresztą napisałem tam w tej wiadomości pierwsze dwa słowa mojego opisu na e, Tinderze to jest znaj pojęcie sarkazmu. I się okazuje, słuchajcie, że no czasami to, to jest prośba o za dużo. No wiecie, co się wydarzyło po tej mojej długiej wiadomości? Koleś mnie po prostu wyjebał. <laughs> Usunął mnie. No, that's that. No i, no i nie wiem, czy mu się głupio zrobiło, czy go zdenerwowałem. No, znaczy ja rozumiem, że może, może gdzieś tam to męskie ego zostać po prostu na tyle ruszone, że on sobie nie da po prostu powiedzieć, że on ma pieniądze od kogoś innego, bo to on, ale z drugiej strony my nie piszemy dwa miesiące. My nie piszemy trzy tygodnie, ja się nie spotkałem z tobą, ja nie wiem o tobie nic, więc skąd taka wielka potrzeba do tego, żeby tak bardzo mi się wytłumaczyć? No i tutaj idziemy, słuchajcie, na... No, Męskie ego! I to nie ma żadnej różnicy. Bo w ogóle chcę tutaj przebić pewnego rodzaju mit, który jest bardzo często u mnie spotkany. <laughs> Jak ja bym chciała mieć przyjaciela geja. Nie kotek. Orientacja seksualna nie określa nas jako ludzi. Możliwe, że niektóre stereotypy przypisywane nam lub mężczyznom hetero są adekwatne do tego, co się dzieje, aczkolwiek ty równie dobrze możesz mieć przyjaciela, który jest heteroseksualny, bo on również może lubić modę, nie wiem, makijaż, cokolwiek, to, to też by było okej. Oczywiście żyjemy w społeczeństwie bardzo uciśnionym i mężczyźni się boją takich, powiedzmy, vulnerable czy mniej męskich zainteresowań, ale yy, gej też może być odklejony. I to, to, że on <laughs> musi częściej myć pośladki, nie tworzy go lepszym przyjacielem. Just saying, girl. Więc wyzbyjcie się, słuchajcie, takiego przekonania, że przyjaciel, no z nim, z nim po prostu można konie kraść. No, żeby się nie okazało, że on jest złodziejem. Coraz dłużej i coraz bardziej pojawia mi się w głowie po prostu taka, taka myśl, że, że ten czas chyba, przez, przez, chyba troszeczkę muszę odsapnąć od tego wszystkiego i troszeczkę się oddalić od tej całej idei, że z kimś chcę być, czy będę. Bo jak na razie w ogóle mnie to nie rajcuje. Dzielcie się swoimi historiami, jeżeli jakiekolwiek macie, jeżeli chodzi o randkowanie, czy używanie tego typu aplikacji. Jeżeli jesteście w relacji, to powiedzcie mi, jak się poznaliście. Sekcja komentarzy jest dla was. Dziękuję bardzo serdecznie za obecność. Wysyłam gromkie buziaki. Pamiętajcie o kciuku w górę. Buźka. <laughs> Nara.